Budzisz się wykończony. I to wcale nie jest zmęczenie fizyczne. To coś znacznie głębszego, co czujesz aż w środku. To tak, jakby twój umysł był podpięty pod 1000 niewidzialnych kabli, które szarpią twoją energię w każdą możliwą stronę, wysysając z ciebie ostatnie resztki sił psychicznych. Próbujesz się skupić, ale myśli uciekają. Próbujesz odpocząć, ale nie potrafisz. Czujesz ciężar i wyczerpanie, które nie mija po śnie i nie znika po urlopie. A najgorsze jest to, że nawet nie zauważasz, co ci to robi. To ciche, niewidoczne nawyki, tak mocno wpisane w twoją codzienność, że stały się częścią tego, kim jesteś. I one dosłownie zabijają twoją energię, jasność myślenia i spokój. Podczas gdy walczysz o więcej siły, skupienia i odporności psychicznej, w twojej głowie zachodzą procesy, które to wszystko sabotują. To jak próba napełnienia dziurawego wiadra. Dolewasz wody, ale ona ucieka. Próbujesz odpoczywać, medytować, odciąć się, ale energia nadal wycieka, bo źródło problemu nie jest na zewnątrz. Ono jest tutaj, w środku. W tym, jak używasz swojego umysłu i jak pozwalasz pewnym schematom myślowym działać bez żadnej kontroli, pożerając twoje siły witalne bez twojej wiedzy. Brutalna prawda jest taka. Jesteś własnym wampirem energetycznym. To nie ludzie, nie praca i nie okoliczności zewnętrzne całkowicie cię wykańczają. To zachowania mentalne, które powtarzasz każdego dnia, przez cały dzień, bezrefleksyjnie, nie widząc, że za każdym razem, gdy wpadasz w te schematy, dosłownie wyrzucasz swoją energię psychiczną do kosza. Marnujesz cenne paliwo na procesy, które donikąd nie prowadzą, nic nie rozwiązują, a jedynie zostawiają cię bardziej wyczerpanym, zmieszanym i słabym. Marek Aureliusz, cesarz, filozof, który rządził Rzymem u szczytu jego potęgi, mierzył się z presją, której większość z nas nie potrafi sobie nawet wyobrazić. Wojny, zdrady, kolosalna odpowiedzialność. A mimo to, pośród tego wszystkiego, wypracował jasność umysłu i wewnętrzną siłę, która wspierała go do samego końca. Wiedział coś, czego większość ludzi nigdy nie odkrywa, że energia mentalna nie jest nieograniczona, że musimy jej strzec jako najcenniejszego zasobu, jaki mamy, i że większość tego, co nas wyczerpuje, nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza. Pisał do samego siebie w swoich rozmyślaniach głębokie refleksje o tym, jak ludzki umysł sam się niszczy, gdy nie jest zdyscyplinowany, gdy nie jest obserwowany i gdy pozwala mu się biegać samopas jak dzikiemu zwierzęciu. Marek Aureliusz miał brutalnie szczere pojęcie o naturze ludzkiego umysłu. Wiedział, że nie atakują nas rzeczy zewnętrzne, ale to, jak na nie reagujemy, ile miejsca pozwalam im zająć w naszej świadomości i jak bardzo wzbraniamy się przed odpuszczeniem, akceptacją i pójściem naprzód.
Obserwował u siebie z bezlitosną uczciwością wszystkie zachowania mentalne, które wysysają energię, powodują niepotrzebne cierpienie i zmieniają życie w nieustanną walkę z samym sobą. Zastanów się przez chwilę. Ile razy dzisiaj wracałeś myślami do czegoś, co stało się wczoraj, w zeszłym tygodniu, miesiącu czy lata temu? Ile razy odtwarzałeś tę trudną rozmowę, ten błąd, tę głupią sytuację, moment bólu czy upokorzenia? Czy dociera do ciebie, że za każdym razem, gdy to robisz, spalasz cenną energię na coś, co już nie istnieje? Przeszłość się skończyła, już jej tu nie ma, ale w twojej głowie ona wciąż żyje, wciąż się dzieje i wciąż cię wyczerpuje. Przeżywasz ten ból, gniew i wstyd na nowo, a każde takie wrócenie do tego jest jak rozdrapywanie rany. To jak spalanie paliwa na jazdę w kółko po tym samym parkingu. Donikąd nie jedziesz, po prostu się wykańczasz. Marek Aureliusz pisał, że wszechświat to zmiana, a życie to tylko nasze wyobrażenie o nim. Wszystko, co się stało, już się zmieniło, przekształciło się, minęło. Jedynym miejscem, gdzie to wciąż trwa, jest twój umysł, a trwa tam tylko dlatego, że wciąż to karmisz, wciąż tam wracasz i wciąż to przeżuwasz. To mentalne przeżuwanie, ten nawyk ciągłego mielenia przeszłości, to jeden z największych złodziei energii. Większość ludzi robi to automatycznie, nieświadomie wierząc, że coś analizują, że próbują zrozumieć, że chronią się przed powtórzeniem błędów. Ale tak nie jest. Oni się po prostu torturują. Marnują swoją żywotność na coś, czego nie da się zmienić, naprawić ani cofnąć. A teraz pomyśl o czymś przeciwnym. Ile razy dzisiaj złapałeś się na martwieniu o to, co wydarzy się jutro, za tydzień, za miesiąc czy za rok? Ile razy projektowałeś w głowie katastroficzne scenariusze, wyobrażałeś sobie porażki i przygotowywałeś się na nieszczęścia, które prawdopodobnie nigdy się nie wydarzą. To jest lęk, a lęk to spalanie energii na coś, czego jeszcze nie ma i co może nigdy nie zaistnieć. To życie w wyimaginowanej przyszłości pełnej strachu i napięcia. Każda minuta spędzona w tym stanie to marnowanie sił, które mógłbyś wykorzystać tutaj, teraz, w tej realnej chwili. Marek Aureliusz widział to bardzo wyraźnie. Wiedział, że większość naszego cierpienia bierze się z dwóch rzeczy: opłakiwania przeszłości lub lęku przed przyszłością. Jedno i drugie to iluzja. Jedno i drugie to konstrukty myślowe bez realnej treści. Przeszłość nie może cię skrzywdzić, bo już jej nie ma.
Przyszłość nie może cię skrzywdzić, bo jeszcze nie nadeszła. Jedyne miejsce, gdzie toczy się życie, jest teraz. Ta chwila, ta sekunda. Kiedy utkniesz w przeszłości lub w lęku o przyszłość, marnujesz jedyny moment, który naprawdę masz. Palisz energię na duchy i cienie, na rzeczy, które nie mają nad tobą żadnej władzy, poza tą, którą sam im oddajesz. I jest coś jeszcze, coś bardziej podstępnego i niszczycielskiego. Nawyk porównywania się z innymi, zerkanie na cudze życie, sukcesy i osiągnięcia i używanie tego jako miarki do oceniania własnej wartości. Za każdym razem, gdy to robisz, gdy patrzysz na kogoś i myślisz, dlaczego ja taki nie jestem? Dlaczego ja tego nie mam? Dlaczego im się udaje, a mnie nie? Wchodzisz w grę, której nie da się wygrać. Bo zawsze znajdzie się ktoś, kto ma więcej, jest lepszy lub bardziej do przodu. Zawsze. Jeśli na tym budujesz swoje poczucie wartości, skazujesz się na życie w wiecznym niezadowoleniu, poczuciu bycia gorszym i na mentalne wycieńczenie. Marek Aureliusz głęboko rozumiał, że każdy ma własną ścieżkę, własne tempo i własną naturę. Porównywanie się jest absurdalne, bo zestawiamy ze sobą rzeczy nieporównywalne. Nie znasz walk, które stoczył ten drugi człowiek. Nie znasz ceny, jaką zapłacił. Nie znasz jego poświęceń, okoliczności ani szczęścia. Widzisz tylko wynik. Kiedy porównujesz swój proces wewnętrzny z zewnętrznym wynikiem kogoś innego, tworzysz iluzję porażki, która wysysa z ciebie całą energię. Zużywasz siły życiowe, by karmić poczucie niewystarczalności, które nie ma podstaw w rzeczywistości. Istnieje ono tylko dlatego, że wybrałeś zewnętrzną miarę do zmierzenia czegoś, co jest w środku. Wraz z porównywaniem idzie inne rujnujące zachowanie, ciągłe szukanie akceptacji u innych. Robisz coś, mówisz coś, osiągasz coś i natychmiast czekasz na reakcję otoczenia. Potrzebujesz, żeby inni to uznali, pochwalili, potwierdzili. Za każdym razem, gdy tak robisz, oddajesz swoją energię na zewnątrz. Składasz swój spokój, satysfakcję i poczucie wartości w ręce innych ludzi. To tak jakbyś próbował utrzymać się na fundamentach, które nie należą do ciebie, które mogą zniknąć w każdej chwili, które chwieją się zależnie od humoru, opinii czy uwagi innych. Marek Aureliusz był cesarzem. Mógł szukać poklasku na każdym kroku. Wiedział jednak, że to pułapka. Pisał, że najlepszą zemstą jest nie być takim jak swój wróg i że aprobata innych ani nie dodaje, ani nie ujmuje niczego twojej prawdziwej wartości. Twoja energia mentalna należy do ciebie. Kiedy uzależniasz ją od cudzej opinii, stajesz się niewolnikiem. Tracisz kontrolę nad własnym stanem wewnętrznym. Co gorsza, wykańczasz się, próbując kontrolować coś, co jest poza twoim zasięgiem. To, co inni o tobie myślą.
Naginasz się, dostosowujesz, grasz rolę, próbując wydusić akceptację od ludzi, którzy często nawet nie zwracają na ciebie uwagi, bo są zajęci własnym życiem, swoimi kompleksami i własnym szukaniem potwierdzenia u innych. Pomyśl teraz o czymś, co się wydarzyło, a co ci się nie spodobało. Coś, co cię sfrustrowało, poirytowało, co nie poszło po twojej myśli. Zastanów się, ile czasu i energii straciłeś na opieranie się temu, na życzenie sobie, żeby było inaczej, na mentalną walkę z rzeczywistością. Ten opór to kolejny potężny wampir energetyczny, bo rzeczywistość już jest taka, jaka jest. To się stało, to trwa. Możesz spalić całą energię na marzenia, żeby było inaczej, ale to nic nie zmieni. To jak pchanie ściany w nadziei, że się przesunie. Tylko się zmęczysz, tylko się wyczerpiesz. Marek Aureliusz miał potężną zasadę. Przyjmij wszystko, co się dzieje, nawet jeśli wydaje się nieprzyjemne, bo prowadzi to do czegoś, co jest konieczne dla zdrowia wszechświata. Rozumiał, że opór wobec tego, co jest, wysysa więcej sił niż sama trudna sytuacja. Kiedy akceptujesz to, co się dzieje, nie mówię, że musisz się na to zgadzać, że ma ci się to podobać, czy że masz się poddać. Mówię, że przestajesz marnować energię na walkę z czymś, co już istnieje. Zachowujesz tę siłę, by zareagować, dostosować się i znaleźć rozwiązanie. Akceptacja to nie bierność, to inteligencja strategiczna, to oszczędność energii psychicznej. Istnieje też coś, co po cichu wysysa energię przez lata, a nawet dekady – uraza. Ten żal, który w sobie nosisz, ten nierozwiązany gniew to przebaczenie, którego odmawiasz. Za każdym razem, gdy myślisz o osobie, która cię zraniła, gdy przeżywasz na nowo niesprawiedliwość, zdradę czy ból, zatruwasz własny umysł. Nie robisz krzywdy tamtej osobie. Ona prawdopodobnie poszła dalej, żyje swoim życiem, może nawet nie pamięta, co się stało. Ale ty nosisz to jak ciężki kamień, każdego dnia, tracąc siły i niszcząc swój wewnętrzny spokój. Marek Aureliusz pisał, że najlepszym sposobem na zemstę na kimś, kto wyrządził ci zło, jest nie stać się takim jak on. Wiedział, że trzymanie urazy daje tamtej osobie stałą kontrolę nad twoim stanem psychicznym. To jak oddanie kluczy do swojego spokoju komuś, kto cię skrzywdził. Karmiąc tę urazę, pozwalasz tej osobie ranić cię wciąż na nowo, nawet jeśli nie ma jej już w twoim życiu. Przebaczenie nie jest dla tamtej osoby, jest dla ciebie. By uwolnić energię uwięzioną w pętli bólu i gniewu, która nie służy już żadnemu celowi. I wreszcie zachowanie, które jest chyba najbardziej wycieńczające ze wszystkich.
Potrzeba kontrolowania wszystkiego. Kontrolowania tego, jak potoczą się sprawy, jak zareagują ludzie, jak rozwinie się przyszłość. Chcesz gwarancji, chcesz pewności, chcesz wiedzieć, że wszystko się uda i nic nie wyjdzie poza scenariusz, który ułożyłeś sobie w głowie. Za każdym razem, gdy coś wymyka się spod kontroli, gdy życie nie zachowuje się tak, jak oczekiwałeś, wpadasz w panikę, lęk i frustrację. To pożera absurdalną ilość energii, bo próbujesz kontrolować to, co niekontrolowalne. Marek Aureliusz miał fundament w swojej filozofii – odróżnianie tego, co jest pod twoją kontrolą, od tego, co nie jest. Wiedział, że jedyną rzeczą, nad którą naprawdę panujemy, są nasze własne myśli i działania. Wszystko inne jest zewnętrzne. Ludzie zareagują tak, jak zechcą. Okoliczności się zmienią. Życie potoczy się swoim torem. Próbując kontrolować to wszystko, walczysz z naturą rzeczywistości. Spalasz energię na próby dokonania niemożliwego. Rezultatem jest tylko wyczerpanie, frustracja i stałe poczucie, że zawodzisz, podczas gdy tak naprawdę nigdy nie miałeś nad tymi rzeczami władzy. Teraz weź głęboki oddech i pomyśl o tym wszystkim. Pomyśl, ile twojej energii ucieka przez te ciche nawyki. Przeżuwanie przeszłości, lęk o przyszłość, porównywanie się, szukanie akceptacji, opór wobec rzeczywistości, chowana uraza. Próba kontrolowania wszystkiego. To nie są tylko irytujące przyzwyczajenia. To systematyczni złodzieje twojej siły życiowej. To schematy, które działają w tle twojej świadomości, nieustannie cię drenując i zostawiając wykończonym bez wyraźnego powodu. Pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Bo sama wiedza o problemie nic nie rozwiąże. Marek Aureliusz nie tylko zidentyfikował te niszczycielskie wzorce, opracował praktyki i dyscyplinę umysłu, by z nimi walczyć. Ty możesz zrobić to samo. To nie jest łatwe ani szybkie, ale jest możliwe. Kiedy zaczniesz odzyskiwać swoją energię i przestaniesz karmić te niewidzialne wampiry, stanie się coś niezwykłego. Odkryjesz, że masz w sobie znacznie więcej siły niż przypuszczałeś. Zrozumiesz, że wyczerpanie nie było stałym elementem twojego życia, ale wynikiem tego, jak używałeś swojego umysłu. Najpierw musisz rozwinąć w sobie uważność. Marek Aureliusz ćwiczył coś, co możemy nazwać mentalną strażą. Obserwował własne myśli. Zauważał, kiedy wpada w destrukcyjne schematy. Sama ta obserwacja już przerywa wzorzec. Kiedy łapiesz swój umysł na mieleniu przeszłości i zdajesz sobie sprawę, znowu to robię, tworzysz przestrzeń. Małą szczelinę między bodźcem a reakcją. W tej szczelinie jest twoja wolność. Możesz tam wybrać, czy będę to dalej karmić, czy przekieruję uwagę na coś, co naprawdę ma znaczenie. Za każdym razem, gdy złapiesz się na wracaniu do przeszłości, zadaj sobie proste pytanie. Czy to mi w czymś pomaga? Czy to przeżuwanie coś rozwiązuje, czy tylko mnie torturuje?
Jeśli odpowiedź brzmi, że tylko cię torturuje, masz wybór, możesz świadomie odwrócić uwagę. Sprowadź umysł z powrotem do teraźniejszości. Poczuj swoje ciało. Obserwuj oddech. Rozejrzyj się wokół. Zaangażuj się w to, co dzieje się teraz. To nie jest ucieczka. To inteligencja. To oszczędzanie sił. To odmowa wrzucania swojej energii w czarną dziurę. Z lękiem o przyszłość jest podobnie. Marek Aureliusz miał potężne ćwiczenie. Wizualizowanie najgorszego możliwego scenariusza i przygotowanie się na jego akceptację. Nie po to, by się nim dręczyć, ale by zrozumieć, że nawet w najgorszym przypadku dasz sobie radę. Przetrwasz. W większości przypadków najgorsze, co sobie wyobrażasz, nigdy się nie zdarza. Twój lęk marnuje energię na statystycznie nieprawdopodobne wizje. Więc gdy czujesz niepokój, zapytaj, co jest pod moją kontrolą w tej chwili? Co mogę zrobić teraz? Zrób to. A co do reszty, tych tysiąca zmiennych, których nie kontrolujesz, ćwicz odpuszczanie. Ufaj, że poradzisz sobie z tym, co nadejdzie, kiedy nadejdzie. Bo do tej pory zawsze sobie radziłeś, jesteś tutaj, przetrwałeś wszystko, co życie ci rzuciło. Twój lęk o przyszłość przed niczym cię nie chroni. On cię tylko osłabia. W kwestii porównywania się musisz pamiętać o czymś kluczowym. Masz własną naturę i własną rolę w tym wielkim świecie. Porównywanie się z innymi jest tak samo sensowne jak porównywanie drzewa z górą. To inne rzeczy, mają inne cele. Kiedy poczujesz chęć porównania, skieruj uwagę do środka. Zapytaj, co mogę dzisiaj zrobić, żeby być lepszym niż byłem wczoraj? Jedynym ważnym porównaniem jest to z samym sobą. Czy rośniesz? Czy się uczysz? Czy stajesz się silniejszy i mądrzejszy? To jedyna miara, która się liczy. Reszta to strata energii. Szukanie akceptacji wymaga radykalnej zmiany perspektywy. Musisz zbudować to, co Marek Aureliusz nazywał wewnętrzną twierdzą. Miejsce w tobie, które jest niezdobyte, które nie zależy od cudzych pochwał, które ma własny wewnętrzny standard wartości. To nie znaczy, że stajesz się arogancki. To znaczy, że przestajesz budować swój spokój na tak chwiejnym fundamencie, jak opinia innych. Robisz, co możesz najlepiej. Działasz zgodnie ze swoimi wartościami. I odpuszczasz wynik. Przestajesz sprawdzać, czy się spodobało, czy pochwalili, czy zauważyli. Bo twoja wartość tam nie leży. Ona leży w życiu w zgodzie z własnym sumieniem. Co do oporu wobec tego, co jest, ćwicz radykalną akceptację chwili obecnej. To nie znaczy, że wszystko ma ci się podobać. To znaczy, że przestajesz marnować siły na życzenie sobie, by przeszłość była inna lub by teraźniejszość nie wyglądała tak, jak wygląda.
Marek Aureliusz mierzył się z zarazami, wojnami i zdradami. Przyjmował to jako część natury życia, nie z poddaństwem, ale ze spokojną siłą. Wiedział, że walka z rzeczywistością to szaleństwo. Akceptujesz to, co jest, a potem reagujesz najlepiej, jak potrafisz. Zachowujesz energię na działanie, nie na jałowy bunt. Jeśli chodzi o urazy, zrozum jedną głęboką rzecz. Wybaczenie nie jest przyznaniem racji temu, co ktoś zrobił. Nie jest stwierdzeniem, że wszystko jest w porządku. To decyzja, że nie pozwolisz już tej osobie kontrolować twojego spokoju. To odcięcie pępowiny, która cię z nią łączy. Marek Aureliusz pisał, że gdy ktoś wyrządzi ci zło, zapytaj siebie, jakie on ma pojęcie o dobru i złu. Kiedy zobaczysz, że działa zgodnie ze swoimi błędnymi przekonaniami, zrozumiesz, że jest więźniem własnej niewiedzy. Trzymanie gniewu z tego powodu jest jak picie trucizny w nadziei, że ktoś inny umrze. Wybacz. Nie dla niego, lecz dla siebie, dla swojej energii i spokoju. A co do kontrolowania wszystkiego, stosuj podstawową zasadę stoicką. Co zależy od ciebie, a co nie. Twoje działania, reakcje, myśli, wybory to kontrolujesz. Cała reszta jest zewnętrzna. Ludzie będą robić swoje. Życie potoczy się własnym kursem. Próbując kontrolować niekontrolowalne, po prostu się wykańczasz. Skup się więc na tym, co jest w twoim zasięgu. Zrób, co możesz najlepiej, a wreszcie zachowaj spokój, akceptując, że nie możesz i nigdy nie mogłeś kontrolować wszystkiego. Marek Aureliusz uczy nas po 2000 lat, że twoja energia mentalna to najcenniejszy zasób. Jest cenniejsza niż pieniądze czy czas. Każdego dnia masz ograniczoną liczbę jednostek tej energii. Za każdym razem, gdy wydajesz ją na przeżuwanie, lęk, porównywanie, szukanie poklasku, opór, urazę czy próby kontroli, marnujesz ten skarb. Palisz paliwo w procesach, które nie dają nic wartościowego, a tylko cię osłabiają i wyczerpują. Kiedy jednak zaczniesz zarządzać swoją energią z głową, gdy przestaniesz karmić te destrukcyjne nawyki, stanie się coś cudownego. Odkryjesz, że masz siłę na rzeczy, które naprawdę się liczą. Masz jasność umysłu, odporność i obecność. Nie wyciekasz już przez 1000 niewidzialnych dziur. Zachowałeś swoją energię i dzięki niej możesz tworzyć, budować i żyć z pasją oraz celem. Transformacja nie dzieje się z dnia na dzień. Te schematy siedzą w nas głęboko. Będziesz w nie wpadać. Znowu złapiesz się na przeżuwaniu czy porównywaniu. I to jest w porządku. Marek Aureliusz nie był idealny. Walczył z tymi samymi wzorcami każdego dnia. Różnica polega na tym, że się nie poddawał. Wciąż ćwiczył, wciąż obserwował i wciąż zawracał swój umysł na właściwe tory.
Z czasem jego umysł stał się silniejszy, bardziej zdyscyplinowany i wolny. To jest prawdziwa wolność. Nie bycie na rajskiej wyspie bez problemów, lecz panowanie nad własnym umysłem. Nie bycie niewolnikiem niszczycielskich schematów, zachowanie energii na to, co ważne. Kiedy to osiągniesz, odkryjesz, że większość twojego wyczerpania, lęku i cierpienia była narzucona przez ciebie samego. Była wynikiem tego, jak używałeś głowy. Kiedy to zmienisz, staniesz się nie do zatrzymania. Nie dlatego, że życie stało się łatwe, ale dlatego, że przestałeś walczyć ze samym sobą. Masz w sobie siłę, o której nie masz pojęcia, ale ona wycieka przez ciche nawyki, o których nie wiedziałeś. Teraz już wiesz i teraz masz wybór. Możesz dalej pozwalać tym wampirom wysysać z ciebie życie, aż nic nie zostanie, albo możesz zacząć dzisiaj, teraz odzyskiwać swoją energię, chronić swój najcenniejszy skarb i stać się panem własnego umysłu. Marek Aureliusz rządził imperium i wiedział, że prawdziwa władza to nie panowanie nad ziemiami czy ludźmi, to panowanie nad własną głową. Ty masz dostęp do tej samej potęgi. Nie liczą się okoliczności ani wyzwania. Możesz zacząć teraz dyscyplinować swój umysł, chronić siły i uwolnić się od schematów, które trzymają cię w pętli wyczerpania. Wolność jest tutaj. Jest w zrozumieniu, że nie musisz mielić przeszłości, nie musisz dręczyć się przyszłością, nie musisz się z nikim porównywać, nie potrzebujesz cudzej akceptacji, nie musisz opierać się rzeczywistości, nie musisz chować urazy i nie musisz kontrolować wszystkiego. Możesz to wszystko puścić. A gdy to zrobisz, odkryjesz w sobie energię, jasność, siłę i spokój. To jest ścieżka stoicka. Nie polega na tłumieniu emocji czy stawaniu się zimnym i obojętnym. To inteligencja emocjonalna, to oszczędzanie sił, to życie z celem i prawdziwą mocą. A prawdziwa moc to nie panowanie nad innymi, lecz panowanie nad sobą. Bycie wolnym we własnej głowie, bez względu na to, co dzieje się na zewnątrz. Powiedz mi więc w komentarzu, który z tych cichych nawyków najbardziej wysysa twoją energię? Który z nich czujesz, że musisz przestać karmić już dzisiaj? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak zapanować nad swoim umysłem i stosować filozofię stoicką, by uwolnić się od lęku i wyczerpania, zasubskrybuj kanał teraz. Nie znajdziesz tu pustej teorii ani taniej motywacji. Tutaj nauczysz się, jak zmieniać swój umysł i odzyskiwać energię, by stać się naprawdę wolnym. Kliknij przycisk subskrypcji i ruszaj ze mną w tę podróż ku wolności wewnętrznej. Transformacja zaczyna się teraz.